Planujesz wiosenną wycieczkę w góry? Nie daj się zaskoczyć kapryśnej pogodzie. Oto szybki poradnik, jak się ubrać i spakować, żeby cieszyć się szlakiem bez stresu. Punkt piąty może uratować Twoją wyprawę. Wiosną w górach rano jest zimno, w południe ciepło, a wieczorem znowu chłodno. Najlepsza opcja? Warstwy. Oddychająca koszulka, lekka bluza i nieprzemakalna kurtka. To Twój zestaw must have. Górskie szlaki wymagają porządnego obuwia trekkingowego, dlatego zapomnij o trampkach. Dobrze trzymająca kostka i antypoślizgowa podeszwa to podstawa, zwłaszcza gdy trafisz na błoto lub śnieg. Mały, ale pojemny plecak, a w nim woda, przekąski, apteczka, latarka i mapa. Bez tego ani rusz. Apteczka obowiązkowo. W górach nawet drobna kontuzja może stać się problemem. Plastry, bandaż elastyczny, środek odkażający i leki przeciwbólowe to minimum, które warto mieć w plecaku. Ten punkt jest najważniejszy i może uratować Ci życie. Dzięki aplikacji Ratunek w razie wypadku jednym kliknięciem powiadomisz gopr, a ratownicy dostaną Twoją dokładną lokalizację. Pobierz ją przed wyjściem na szlak. Teraz już wiesz, co spakować i jak się przygotować. A Ty, bez czego nie ruszasz się w góry? Daj znać w komentarzu i śledź nasz profil, jeśli kochasz przygodę w ziemi kłodzkiej.